Długie kolejki, gorączkowe wyczekiwanie i towarzysząca temu aura tajemniczości. Po przeszło dwóch latach remontu będzińskie podziemia wreszcie stanęły dla wszystkich otworem. W ostatni weekend zagadkowe podziemia pod wzgórzem zamkowym odwiedziło prawie dwa i pół tysiąca osób.
Przygotowaliśmy atrakcje w postaci takich iluminacji świetlno-dźwiękowych, a oprócz tego zgromadzone na miejscu ekspozycje myślę, że mocno zainteresują młodzież i dorosłych.
Jak już wiadomo, długie będzińskie korytarze miały stanowić podczas wojny schron przeciwlotniczy dla niemieckiej ludności cywilnej. Poznanie tego miejsca na pewno kusi. Teraz po gruntownej modernizacji podziemi i zaadaptowaniu dla celów kulturalnych już każdy może je zwiedzać.
No tam właśnie te przepaście, co tam były sto osiemdziesiąt metrów w głąb, no to robi też wrażenie.
Te, te pęknięcia.
Te pęknięcia i tak dalej.
Mi się podobało ten, taka siekiera w ścianie. No. I tam takie obrazy.
Wtedy co ja byłem, to to w ogóle nie było odrestaurowane, tylko jeszcze tak o tych stemplach, co była mowa, było popodpierane drewniane, to między tym się chodziło, nie? Także tak, to na pewno. I bezpiecznie przede wszystkim. O.
Kolejnym, już ostatnim etapem prac w podziemiach będzie ich wyposażenie i oryginalna aranżacja.
Będzie to naprawdę wspaniała multimedialna aranżacja oparta na świetle dźwięku, odnosząca się do historii naszego miasta od zarania po dzień dzisiejszy, z wykorzystaniem wszystkich najnowocześniejszych metod ekspozycji. Myślę, że również z punktami interaktywnymi dla dzieci i dla młodzieży.
Biorąc pod uwagę ogromne zainteresowanie będzińskimi podziemiami, dodatkowo dostępne będą one dla zwiedzających w dniach dwudziestego do dwudziestego drugiego grudnia w godzinach od dziesiątej do szesnastej. Warto podkreślić, że zwiedzanie nowej atrakcji turystycznej miasta jest bezpłatne.